Film przygodowy, odcinków siedem, dzisiaj był trzeci. Były już przygody z motocyklistą i z liną i z głazami.
Do tej pory po trzech dniach nie było większych usterek.
A dzisiaj były przygody z bakiem, który się urwał razem z podłogą.
Uszkodzona pompa paliwa. Próbowaliśmy tutaj spawać. Spawali to lokalni ludzie w warsztacie, który ciężko nazwać warsztatem. Garaż wypełniony różnymi rzeczami, niekoniecznie związa- związanymi z narzędziami. Podłoga jest wykonana z aluminium. Aluminium jest bardzo ciężkie do spawania. Naprawdę trzeba mieć duże doświadczenie. Mam taką spawarkę, niestety nie jestem zbyt dobrym spawaczem aluminium. Udało się nam załatwić spawacza. Być może uda się to pospawać i wystartować jutro na pospawanej podłodze.